Jeśli chodzi o ochronę powietrza, to tu na terenie powiatu sokólskiego, znaczy generalnie powiat sokólski znajduje się w strefie podlaskiej. Jeśli chodzi o naszą działalność monitoringową, w ramach naszych badań tutaj monitoringowych stwierdziliśmy, że w tej strefie tak samo i powiat sokólski się znajduje, są przekroczenia pyłu PM2,5 oraz benzoalfa-pirenu, jeśli chodzi o kryterium ochrony zdrowia, oraz tutaj w Borsukowiźnie jest taka stacja monitoringowa, która bada narażenie ekosystemów i tutaj stwierdziliśmy przekroczenie poziomów celów długoterminowych dla ozonu. Jeśli chodzi o działalność kontrolną, to tutaj nie widzimy jakichś większych problemów w kontroli podmiotów. Te naruszenia, które stwierdzamy, są to z reguły natury formalno-prawnej albo niedopełnienie jakichś obowiązków sprawozdawczych, także nie stwierdziliśmy jakichś zagrożeń, jeśli chodzi o ten komponent środowiska. Jeśli chodzi o ochronę wód, tutaj prowadzimy oceny kilku rzek na terenie powiatu, konkretnie 6. No, oceniamy te wody według kryteriów stanu ekologicznego, potencjału ekologicznego, stanu chemicznego. Te trzy jakby wskaźniki dają nam taką wypadkową ocenę wód i ta ocena wypada no źle, ale to nie wynika stąd, że ten stan wód jest taki zły, tylko te bardzo kryteria są szczegółowe, bardzo dokładne, bardzo dużo wskaźników badamy i one powodują, że przekroczenie jakiegokolwiek ze wskaźników skutkuje tym, że ten stan wody kwalifikujemy jako zły. No tak Państwo tu widzicie w tej informacji, większość rzek, w zasadzie wszystkie mają stan zły. Ale tak jak powiedziałem, to nie przenosi się na to, że woda jest jakaś, nie wiem, zanieczyszczona, brudna bardzo. Takie są bardzo rygorystyczne kryteria. Jeśli chodzi o nasze kontrole, no również tutaj nie odnotowaliśmy jakichś, nie wiem, poważniejszych zdarzeń, zagrożeń ze strony zakładów, które odprowadzają ścieki. No te naruszenia, które stwierdziliśmy, one tutaj głównie sprowadzały się, tak jak już wcześniej powiedziałem, do naruszeń natury formalno-prawnej oraz jakichś tam sprawozdawczych spraw lub nieprawidłowego naliczenia opłat czy ilości ścieków, także one były regulowane zarządzeniami pokontrolnymi, stąd jakby te rzeczy są już uregulowane i są zrealizowane po wydaniu przez nas zarządzeń pokontrolnych. Jeśli chodzi o ocenę stanu jakości wód podziemnych, no tutaj my nie prowadzimy tej oceny, prowadzi to Państwowy Instytut Geologiczny. Na terenie powiatu są 4 takie miejsca, gdzie są badane wody podziemne. Przyjmuje się, że no, klasy tych wód, no, klasyfikuje się te wody do 5 klas. Pierwsza, trzecia klasa to przyjmuje się, że są to wody dobre, czwarta, piąta ten stan jest słaby. Tutaj jeśli chodzi o powiat, to mamy tylko w miejscowości Choraczki, gmina Szudziałowo, takie jeden otwór, który sklasyfikowano jako woda złej jakości. Pozostałe 3 otwory klasyfikowane są jako Stan dobry. <clears throat> Jeśli chodzi o gospodarkę odpadową, no to dzielimy tutaj jakby te odpady na odpady przemysłowe, odpady komunalne, tak powiem, według takiej z grubsza bym powiedział, według takiej z grubsza oceny. Jeśli chodzi o odpady komunalne, one są zagospodarowywane w świetle ustawy przepisów o utrzymaniu czystości i porządku w gminach, a jeśli chodzi o odpady przemysłowe, to tutaj jakby zakład sam odpowiada za gospodarkę tymi odpadami, musi się je pozbyć we właściwy sposób, musi je przekazać firmie, która ma odpowiednie uprawnienia do ich przetworzenia. Jeśli chodzi o działalność kontrolną w tym zakresie, to tutaj jeżeli chodzi o oceniając jakby te kontrole, które przeprowadziliśmy, to w gminie Szudziałowo tutaj na składowisku było kilka naruszeń podczas kontroli składowiska, które zresztą jest zamknięte, ale tam też po wydaniu zaleceń naszych, pouczeń i tak dalej, te naruszenia zostały usunięte czy są usuwane na bieżąco. Pozostałe naruszenia również są natury formalno-prawnej bądź sprawozdawczej, niezłożenie w terminie sprawozdania odpadu o ilości odpadów i tak dalej. No i tutaj oczywiście powiem też o wynikach kontroli składowiska w Karczach, ponieważ wiadomo, to jest temat, który Państwa też interesuje dość mocno. W tamtym roku prowadziliśmy trzykrotnie kontrolę składowiska w Karczach. W zasadzie te kontrole wykazywały podobne naruszenia, które nie zostały do tej pory usunięte. Naszymi głównymi uwagami do eksploatującego to składowisko jest to, że wał składowiska jest jeden nieodtworzony, nie jest utworzony, nie jest zabezpieczony przed przeciekami odcieków ze składowiska. Wydaje nam się, że system odprowadzania odcieków jest również niedrożny, przez co tworzyły się zastoiska na terenie składowiska. No i tutaj z tej strony, no tam oczywiście jeszcze inne tam naruszenia były, typu zaśmiecenie terenu, rowy opaskowe zamulone i tak dalej, i tak dalej. Może to już troszeczkę mniej takie ważne. I te naruszenia w zasadzie podczas tych trzech kontroli się przewijały. My, biorąc pod uwagę nasze możliwości, nakazywaliśmy podmiotowi usunięcie tych naruszeń, ponieważ pobieraliśmy próbki wody zarówno wód podziemnych, jak i odcieków, jak i próbki gleby z tego obwałowania, które jakby jest nieszczelne i przecieka. No i stwierdziliśmy, że tam jest, no może nie ma przekroczenia wartości progowych, ale jest systematyczne pogarszanie jakości gleby na przykład i należy tu podjąć działania, żeby zabezpieczyć przed dalszą degradacją tej gleby. Nie zostały te wykonane zalecenia nasze. Po pierwszej kontroli w zasadzie informacja pojawiła się od podmiotu, że podejmie działania, czy podjął jakieś działania w celu usunięcia naruszeń, ale potem kolejne nasze działania kontrolne jakby pozwoliły ustalić, że w zasadzie nic się nie zmieniło. Poinformowaliśmy tutaj też nadzór budowlany o takiej sytuacji, biorąc pod uwagę jakby braki w tej instalacji, można tak powiedzieć. No nadzór też tutaj jakby nas wspomógł, wydał odpowiednią zalecenie dla spółki, żeby otworzyła to obwałowanie, uszczelniła i tak dalej. Z tego co wiemy, to w zasadzie nic nie zostało wykonane. Spółka się tylko odwołuje od wszelkich zaleceń. Nasze zalecenia kolejne, czy nasze działania kolejne, które prowadziliśmy na składowisku, jakby, tak jak już powiedziałem wcześniej, powielały tylko te wcześniejsze ustalenia. Nasze każde kolejne zarządzenie, które wydawaliśmy, kończyło się w zasadzie odwołaniem do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, że spółka się nie zgadza i tak dalej, i tak dalej, więc tak to działa, tak to funkcjonuje. Wygraliśmy sprawę w sądzie administracyjnym, jeśli chodzi o to zarządzenie, no to sprawa poszła do Naczelnego Sądu Administracyjnego. Także w tej chwili w zasadzie ta działalność spółki w naszej ocenie wygląda tak, że są tylko składane różne odwołania, protesty i tak dalej, i tak dalej przeciwko zaleceniom, a nie widzimy żadnego postępu, żadnych działań na rzecz poprawy stanu na terenie składowiska. Tutaj jeszcze dopowiem, że nasze ostatnie badania, które wykonaliśmy z końcem 2017 roku na składowisku, wykazały dalszą degradację gleby i tutaj już zgromadziliśmy cały materiał dowodowy i wcześniejszy, i obecny. Sprawa została przekazana do prokuratury, bo uznaliśmy, że wyczerpuje to już znamiona przestępstwa, także w tej chwili sprawa też jest procedowana przez prokuraturę w Sokółce w tym zakresie. I jeszcze tylko może dwa zdania o hałasie i o polach elektromagnetycznych. Hałas, jeśli chodzi o hałas, nie badaliśmy komunikacyjnego na terenie powiatu, bo akurat w planie monitoringu nie był ujęty. Jeśli chodzi o hałas z instalacji, nie stwierdzono naruszeń większych. Jeśli chodzi o pola, były wykonywane takie dwa punkty pomiarowe na terenie Sokółki i Sidry i tutaj nie stwierdziliśmy naruszeń, przekroczeń wartości dopuszczalnych. To może tak tyle.
Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że współpraca z Wydziałem Architektury i Budownictwa się dobrze układa, bo wiem, że tam jest też Wydział chyba Ochrony Środowiska także.
Tak, tak. No nie można powiedzieć, że jakiekolwiek mamy tu problemy, tak? Wszelkie jakieś, nie wiem, problemy, które mamy, rozwiązujemy wspólnie, jest komunikacja.
No właśnie chodzi o to, że służycie Państwu pomocą po prostu, bo jak to ten.
Tak jest, tak jest.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa ma jakieś pytania? Okej, tu pan Jarosław.
Proszę pana, Szanowna Rado, wszyscy zebrani. Tutaj ze sprawozdania, tutaj od strony 22, 23, 24, 25 czytamy odnośnie kontroli składowisk i zakładów przemysłowych. I tutaj sprawa dotyczy głównie tutaj składowiska w Karczach. Kto bardzo dokładnie przeanalizował te strony tego sprawozdania, także widzi, że tutaj z jednej strony bawimy się w ciuciu babkę, prawda?
WIOŚ bawi się w ciuciu babkę z tą firmą śmieciową, prawda? WIOŚ robi kontrolę, wydaje decyzję, wydaje wytyczne do tej decyzji. Firma śmieciowa zarządzająca obecnie składowiskiem nie wywiązuje się do tego, potem WIOŚ kolejną decyzję i kolejna kontrola, znowu efekty nie są takie, jakie by WIOŚ oczekiwał. Kolejna decyzja WIOŚ-u,
Panie Jarosławie, ja przepraszam, w sprawozdaniu,
oddanie, ale przepraszam, czy mogę? Ja wiem, że pan już...
posłuchaj pan. Pan inspektor mówił już na ten temat, że są zalecenia, a firma odwołuje się do sądu.
Nie, i właśnie, no to proszę dać mi skończyć, to przecież...
Więc to prosiłbym, żeby pan zawęził temat, żeby nie zatrzymywać pana inspektora po prostu tutaj.
I po prostu będziemy tutaj właśnie w nieskończoność czekać, a z drugiej strony mamy również nieskuteczność naszych organów, jak starosty powiatowego, który po prostu nie potrafi wyegzekwować swojej decyzji. Z jednej strony wydaje decyzję, że do 30 listopada 2015 roku firma śmieciowa miała wszystko uprzątnąć, a firma śmieciowa w Karczach nic z tego nie robi. I starosta nie potrafi wyegzekwować tej swojej decyzji, nie wydał żadnego wykonania zastępczego, po prostu jest nieporadny w tej kwestii. I tutaj widzimy, spotykamy się z dwoma aspektami. Firma śmieciowa i urzędy, które nie potrafią wyegzekwować swoich decyzji. Nawet nie potrafią spróbować egzekwować, bo brak jest wydania wykonania zastępczego. I co by tutaj pan właśnie zasugerował, po prostu, co by pan poradził dla starosty sokólskiego, w jaki sposób wyegzekwować tą decyzję, aby firma śmieciowa uprzątnęła zgodnie z jego decyzją całe składowisko.
Przepraszam, można...
Coś, a już działa, zadziałało. Znaczy tak, jeżeli chodzi o całą procedurę egzekucyjną, no to tutaj określają przepisy tą procedurę, więc jakby no nie ma czegoś takiego, że się no coś tutaj podejmuje działania ponad tą procedurę, tak? No bo wiadomo, że spółka też ma swoją kancelarię prawną, która jeżeli stwierdzi, że urząd, organ podejmuje działania wbrew procedurze, no wiadomo, że zaskarży i będzie taka procedura nieskuteczna. No tutaj ja mogę panu tylko powiedzieć tyle, że sprawa jest na tyle skomplikowana, że ta spółka, od której, z tego co wiem oczywiście, od której prowadzona była procedura egzekucyjna, czy w stosunku do której, no w zasadzie nie posiada żadnych środków w tej chwili. Żadnych, nie wiem, pieniężnych czy jakichkolwiek innych, które można by spieniężyć, żeby odzyskać te pieniążki, które mogłyby posłużyć do egzekucji, czy mogłyby no, dać możliwość potem egzekucji tych obowiązków, które wydał starosta. Także tutaj no, sprawa jest naprawdę bardzo skomplikowana prawnie, o tak bym powiedział. Ja wiem, że to w odbiorze państwa jakby wygląda tak, że no, organ nie potrafi czegoś wyegzekwować, ale naprawdę procedura jest tak zawiła i skomplikowana, że spółka wykorzystuje wszystkie swoje możliwości prawne, jeśli chodzi o drogę odwoławczą i wszelkie działania nasze, czy podejrzewam też i starosty, w zasadzie kończą się na tym, że spółka odwołuje się i musimy czekać do rozstrzygnięcia organu odwoławczego i co dalej jakby w tej sprawie można zrobić, tak?
Dziękuję bardzo. Panie Stanisławie, można? Bo powiedziałem, że pan chciał.
Szanowni radni, każdego roku, bodajże w miesiącu maju, rozpatrujemy sprawozdania Wojewódzkiego Inspektora Ochrony Środowiska o stanie środowiska. W różnych dziedzinach przedstawia się różnie. Przeważnie stan środowiska jest zadowalający. Zresztą pan inspektor wspomniał, że w niektórych lepiej, w innych gorzej. W roku ubiegłym dość intensywnie inspektorat wziął się do pracy na składowisku odpadów w Karczach. Wynika to ze sprawozdania i z informacji, którą usłyszeliśmy. Mnie interesuje i nie tylko mnie, jeżeli jest pan w stanie odpowiedzieć, jaki w ogóle jest w tej chwili stan prawny tych składowisk, po pierwsze, po drugie stan faktyczny, bo prawny a faktyczny różnie może być, no i po trzecie, czego możemy spodziewać się w najbliższym okresie, bo to najbardziej nas interesuje, nie w najbliższym okresie i w najbliższych latach. No i jak z tego, że tak powiem, impasu, który został stworzony, najlepiej wyjść. Dziękuję.
Podejrzewam, panie Stanisławie, że to trudne pytanie chyba dla pana inspektora, tak?
No spróbuję coś odpowiedzieć, jeśli będę umiał. Jeżeli chodzi o, tak jak pan pyta, jaki jest stan teraz, no stan jest taki, że zarówno, bo tam znaczy jakby są takie trzy miejsca na składowisku w Karczach, tak? Stara kwatera, nowa kwatera i miejsce magazynowania odpadów, magazyn, które być może tam no, dla osób może niewtajemniczonych jakby stanowią jedno składowisko.
Zarówno stara kwatera została, znaczy tak, stara kwatera została skutecznie wstrzymana przez nas na skutek stwierdzenia naruszenia jakości, stwierdzenia pogorszenia znacznego jakości wód podziemnych pod starym składowiskiem w 2015 roku wydaliśmy skuteczną decyzję wstrzymującą to składowisko. Rekultywację w taki sposób składowiska, ponieważ uznaliśmy, że taki sposób rekultywacji przyczynia się znacząco do pogorszenia jakości wód podziemnych. I było odwołanie spółki od naszej decyzji, zostało odrzucone przez główny inspektorat, spółka dalej już nie odwoływała się. Kolejna decyzja, którą wydaliśmy w 2015 roku, to była decyzja na wstrzymanie nowej kwatery, czyli tej, na którą nie wiem, do 2016 roku były dowożone odpady. Tutaj główny inspektor utrzymał w mocy tą decyzję. Spółka oczywiście odwołała się od tej decyzji do wojewódzkiego sądu. Wojewódzki sąd uchylił naszą decyzję, i znaczy może nie tyle naszą, co głównego inspektora ochrony środowiska. Główny inspektor złożył skargę na to uchylenie do Naczelnego Sądu Administracyjnego i w tej chwili oczekuje na rozpatrzenie ta decyzja w Naczelnym Sądzie Administracyjnym. Jeśli chodzi o ten magazyn, no to tutaj już poprzedni pan, który mnie pytał o sprawę egzekucji, to trochę na ten temat powiedział, że tutaj jakby na nasz wniosek, który skierowaliśmy w 2015 roku do tutaj starosty Sokólskiego, decyzja na zbieranie, przetwarzanie i tak dalej, w ramach której możliwe było magazynowanie tych odpadów, które tam w tej chwili leżą, została uchylona, cofnięta i w tej decyzji nałożono obowiązek egzekucji usunięcia tych odpadów, tak? Od tego wiem, że było zaskarżenie do samorządowego kolegium odwoławczego i w samorządowym kolegium odwoławczym ta decyzja została utrzymana w mocy, czyli tak jakby ten obowiązek usunięcia odpadów do 30 bodajże chyba listopada 2015 roku był wiążący, ale spółka nie usunęła tych odpadów w tym terminie. Potem z tego co wiem, starosta podjął działania na rzecz wyegzekwowania tego obowiązku. Nie znam dokładnie, jak tam się to toczyło, no bo to trzeba by sprawdzić pewnie tutaj u pana starosty, jak ta procedura przebiegała. Wiem tylko, że była nieskuteczna, bo te odpady nadal leżą. Czego się możemy spodziewać? No czekamy na rozstrzygnięcia, tak? Aha, jeszcze mało. To jeszcze trzecia rzecz. Pozwolenie zintegrowane, które umożliwiało działalność na tym składowisku, również na nasz wniosek, zostało cofnięte przez marszałka województwa. Spółka oczywiście zaskarżyła to cofnięcie do ministra środowiska. Minister środowiska utrzymał w mocy. Spółka zaskarżyła to rozstrzygnięcie do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Warszawie i też czekamy na to, co się dalej wydarzy w kwestii tego rozstrzygnięcia na dalszych etapach. I tutaj również skierowaliśmy wniosek do wojewody, znaczy no pośrednio, ale bezpośrednio trafiło to do wojewody podlaskiego o cofnięcie pozwolenia na budowę, które obowiązywało spółkę, w oparciu o którą zostało wybudowane to składowisko, tutaj to nowe składowisko i był plan prawdopodobnie budowy kolejnych kwater. O cofnięcie tego pozwolenia, no i wojewoda po rozpatrzeniu uznał, że są podstawy do uchylenia tej decyzji i uchylił. Również spółka zaskarżyła to uchylenie do chyba ministra, nie, do głównego inspektora nadzoru budowlanego i wiem, że sprawa jest tam teraz. I czekamy też na rozstrzygnięcie. Także jak Państwo widzicie, tutaj w zasadzie wszystko, co można było, zostało zrobione, tylko w tej chwili no, czekamy na rozstrzygnięcie organów nadzorczych, które no zobaczymy, jak przychylą się do niektórych tutaj sytuacji. Jeżeli na przykład zostaną utrzymane w mocy te decyzje cofające, to w zasadzie już nie będzie brak, będzie brak tu możliwości działania.
Dziękuję bardzo. Tu jeszcze pan radny Kazimierz Łabieniec. Panie Jarosławie, już pan swoje powiedział. Dziękuję bardzo. Pan Kazimierz.
Panie inspektorze, panie przewodniczący, szanowni państwo, ja w sprawie nurtującej społeczność Nowego Dworu. Mówimy tutaj o karczach, o problemach, jakie ma Sokółka i w niedalekiej przyszłości, jeżeli oczywiście te wszystkie decyzje zostaną utrzymane w mocy, to następne karcze, które ja nazywam karcze bis, powstaną przy Nowym Dworze. Planowana jest inwestycja pod nazwą, że budowa spalarni odpadów medycznych, weterynaryjnych i niebezpiecznych. Przy tym jeszcze również składowisko, jeżeli chodzi o odpady ze skratek oczyszczalni komunalnych, oczyszczalni przemysłowych. Jest obawa tego typu, że w zasadzie ta spalarnia to najprawdopodobniej to jest tylko, ja tak sądzę i większość mieszkańców Nowego Dworu, że to jest tylko przykrywka, aby zrobić składowisko, jeżeli chodzi o te odpady z oczyszczalni komunalnych. Bodajże przez te najbliższe 2 lata jest ustawa, która obliguje w ogóle te wszystkie oczyszczalnie, samorządy, aby te wszelkie odpady, które są, że gdzieś wywozić, magazynować. Następna sprawa to jest to, że na przykład Sokółka jest o wiele prężniejszym ośrodkiem i tutaj nie może nic zrobić z karczami, to tym bardziej, jeżeli to powstanie w Nowym Dworze, no to na pewno nasza skuteczność, działalność będzie bardzo ograniczona. Co najbardziej nas martwi, że w zasadzie to tak, nie ma planu studium zagospodarowania, taka inwestycja nie jest przewidywana.
Plan zagospodarowania przestrzennego nie istnieje na terenie Nowego Dworu, bo to jest sprawa kosztowna. Teraz tak, wojewódzki plan gospodarki odpadami, więc plan gospodarki odpadami województwa podlaskiego na lata 2016-2022 nie przewiduje takiej spalarni na terenie Nowego Dworu. Niemniej jednak te decyzje są wydawane w zasadzie, że ostatnia decyzja środowiskowa pana wójta została wydana pozytywna. Odwołujemy się od tego. Pomaga nam tu również i Wydział Ochrony Środowiska ze Starostwa Powiatowego. Staramy się, żeby do tego nie dopuścić, no bo następną naszą taką problematyczną sprawą jest inwestorem przyszłej tej inwestycji, która tam powstać na terenie Nowego Dworu, to jest ten sam pan, który budował Karczę. I istnieje niebezpieczeństwo, że powtórzy się to samo, co tutaj w Sokółce. Obawiamy się tego i w zasadzie jeszcze takie jedno pytanie, panie inspektorze. Jeżeli chodzi o ten system wasz kontrolny, bo to chodzi już pod kątem tej spalarni tutaj w Nowym Dworze. Jeżeli kontrolujecie, to wy po prostu uprzedzacie pewną.
Tak, uprzedzamy na 7 dni przed rozpoczęciem kontroli, taki jest obowiązek wynikający z ustawy o prawo przedsiębiorcach. I nie możemy od tego odstąpić, chyba że są jakieś zgłoszenia, że no nie wiem, jakieś nagłe zdarzenia, awaria, coś nagłego się, co zagraża środowisku się dzieje, prawda, to wtedy możemy bez zawiadomienia. Tylko w takiej sytuacji. Ale każda kontrola, którą realizujemy planowo, to musimy zawiadamiać na dzień dzisiejszy.
Tam jeszcze, bo tu o to chodzi, że spalenie odpadów niebezpiecznych tam będzie w temperaturze 1200 stopni, natomiast pozostałych w temperaturze 800 stopni. Jeżeli znając, no, jest takie podejrzenie, że w przyszłości mogą i być te niebezpieczne spalane w temperaturze 800 stopni. Czy taka możliwość jest skontrolowania, czy one, jak one były spalane? Na pewno chyba nie, bo to zawsze można posprzątać, jeżeli chodzi o...
Znaczy, no, nie mamy dość, no, powiem szczerze, że nie mamy doświadczeń, jeśli chodzi o tego typu spalarnie, ponieważ takiej spalarni u nas jeszcze nie ma.
Nie no, komputery raczej są.
Tak jak tu pan radny powiedział, że spalane są w jednym kotle czy w jednym urządzeniu, prawda, dwa rodzaje odpadów. Z reguły są to albo spalarnie odpadów komunalnych, jak jest w Białymstoku i tam jeden ciąg technologiczny idzie, albo spalane są odpady medyczne niebezpieczne w Białymstoku, jest taka spalarnia i w Hajnówce. Z tymi spalarniami nie ma problemu. A taka kombinowana, pierwszy raz ją słyszę o niej, tak, nie wiem, jak to funkcjonuje, jeżeli gdzieś funkcjonuje, czy to dobrze jest, czy da się to skontrolować. No nie mam doświadczeń, trudno mi w tym momencie się do tego odnieść, ale no, rodzi to pewne no, takie wątpliwości, jak pan powiedział, tak?
I to jest właśnie taki, no, a najbardziej tragiczne w tym wszystkim, to ja by tak powiedział, że społeczność jest przeciwna, protestujemy, staramy się, żeby do tego nie dopuścić, a najgorsze jest, że organ prowadzący z kolei jest rzecznikiem tutaj inwestora, no bo tyle było różnego rodzaju spotkań, tyle różnych próśb i tak dalej. Inwestor na samym początku od razu na pierwszym spotkaniu powiedział, jeżeli wójt wyrazi taką zgodę, że nie robimy tego, jest taka wola ludzi, nie robimy. A oczywiście takiego czegoś nie wyszło z organu prowadzącego i dalej, jak to się mówi, my z tym walczymy, staramy się, żeby tego nie dopuścić, ale chciałbym, jak to się mówi, jeszcze zwrócić się do pana, żeby również, czy możliwość jest jakaś w Josiu w tej sprawie, żeby jakoś pomóc nam, jeżeli chodzi o niedopuszczenie do tej inwestycji, bo my po prostu przypuszczamy, że tam będą na pewno karcze bis.
Mhm. No muszę panu, panie radny, przyznać, że no <laughs> formalnie my nie za bardzo mamy możliwość tutaj jakby uczestniczenia w jakiejkolwiek procedurze i no jesteśmy organem administracji, tak? Mamy swoje ramy prawne, w oparciu o które działamy i musimy ich przestrzegać, tak? I tak naprawdę już my śledziliśmy te przepisy prawne, które w tym zakresie obowiązują i my dopiero możemy wejść na etapie, kiedy będzie wydana prawomocna decyzja środowiskowa, która już, jak państwo dobrze wiecie, to już będzie post factum i możemy sprawdzić ewentualnie, jak jest realizowana, a potem jak jest oddawana do użytku instalacja, czy spełnia wszystkie wymogi, no i potem w trakcie eksploatacji możemy sprawdzać, jak ona funkcjonuje. No, takie mamy uwarunkowania prawne. Jeśli chodzi o pomoc taką merytoryczną, nie wiem, doradczą, to jak najbardziej. No, jeżeli państwo macie jakiekolwiek pytania, wątpliwości, to zapraszamy i możemy tutaj, co będziemy mogli, to doradzimy, pomożemy, nie wiem, poinformujemy, jaki jest stan przepisów prawnych w tym zakresie i tak dalej.
Dziękuję bardzo.